No to co w sobotę było?
W sobotę zaczęliśmy właśnie z grubej rury od ładnego zameczku Grodziec.
Grodziec.
Podjechaliśmy i na zasadzie sprzed bramy też ładnie widać. Zjawiskowy zameczek. Ładnie ułożony, z daleka go widać. On nam się przewijał przez 2 dni, ten zameczek, bo myśmy jeździli.
No, próbowaliśmy z różnych stron podjechać pod tą górę, tak, że dzień później też tam byliśmy.
<laughs> Tak wam się spodobał.
Znaczy, umówmy się, że nam się spodobał, a to, że
Jechaliśmy skrótem do innego szlaku i ten skrót przebiegał po prostu tamtędy.
Okej.
ciekawe miejsce w ogóle od XIX wieku przekształcone tak komercyjnie. Restauracja, hotel na początku XX wieku, nawet cesarz tam był. Cesarz Wilhelm, czyli nie w kij dmuchał. A z takich ciekawostek najczęściej bywa tak, że jak ruszamy z jakiegoś miejsca, to przez to, że ja mam kask szczękowy, to przeważnie jadę na otwartej szczęce, żeby się przewietrzyć.
Co mnie do szaleństwa doprowadza, bo mi wtedy huczy strzela w interkomie.
W interkomie. I najczęściej Paweł wypowiada tekst Jakub Przyłbica.
Przyłbica!
A ja odpowiadam i kaptury.
I kaptury.
Dlaczego był taki serial Przyłbice i kaptury, notabene kręcony w tym ząbku? Dlatego mi się tak to skojarzyło z tym naszym takim tekstem, który jest dość często przez nas wypowiadany, a to się okazało, że kręcone na tym zameczku. No.